Siema, tu Master Hyzio, witam was w sto dziesiątym filmie z G T A San Andreas. A w tym filmie trzecia, ostatnia część nauki sztuk walki. Czyli właśnie jesteśmy teraz w Las Venturas, dokładniej w Red Sands East. To co, jedziemy. Nauka sztuk walki, część trzecia, Below the Belt Gym. Oto i wnętrze.
Hey, you wanna learn some new moves?
Yeah.
Keep it up. What? What's your... Get out of the way!
Oh, you think you hard?
Watch this. It'll come in handy.
Zobaczmy. Atak w biegu.
Rush your opponent and strike fast.
Atak przy ziemi.
You gotta press home your advantage.
Ta sama kombinacja. I kombinacja ciosów.
Just keep piling on the pressure.
Też taka sama kombinacja przycisków, więc...
Don't give your opponent time to fight back.
C J, nie machaj do niego. Nauczyłeś się nowych ciosów. siedemdziesiąt dwa przecinek dziewiętnaście, dobra, więc...
You think you can last a round with me?
Czas na mały sprawdzian. No, zobaczymy.
You calling C J a bitch? Uh. Uh.
Watch out.
Ło! <laughs> Kurwa, C J! C J, jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili? Ja nie mogę. <laughs> Powalił go nieźle na ziemię. C J powinien się nadawać do K S W idealnie. Z taką sylwetką to rozpierdoli każdego. <laughs> Okej. Więc to było tyle. No to nara.